Witam. Za chwilę wam może pokażę. A, a jest tutaj. Patrzcie się. Już trzecie kółko. Jastrząb za cukrówką. Trzecie kółko. Mgła. <laughs> Patrzcie się. Już trzy razy tutaj przeleciała. Już teraz, w sumie teraz trzeci. I tak latają sobie w kółko. Jastrząb nie złapie. O. Zobaczymy, czy, czy wrócą z powrotem. Ale mówię to już trzeci raz, bo z tego co ja widziałem, no to trzy razy e, tak się gonią. <laughs> Ale już widzę, że już nie przylatują. Choć duża jest mgła, to e, ciężko zobaczyć. Samica jastrzębia e, już nie widać. Może już, może złapała, a może też cukrówka już e, wzięła i gdzieś tam się schowała, gdzieś w drzewach. E, <laughs> ale śmieszne, bo tutaj jak przelatują jeden za drugim i tak powiedzmy w takim tempie od czasu do czasu, a już nie ma. Od czasu do czasu po prostu e, jastrząb przyspieszał, ta cukrówka robiła uniki i, i tak w kółko tak się gonili tego, no i, ale przede wszystkim mgła jest z tego jak na, na zimowe taką aurę, taka dzisiaj mgła się straszna zrobiła i odwilż idzie. Także, <laughs> ale śmieszne w każdym bądź razie. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się ciepło, uważajcie, bo wszystko oblodzone e, e, i, i tak jak pokazałem, licho nie śpi, a już nie przylecą. Także pozdrawiam, trzymajcie się, na razie, cześć.